Cześć, witam serdecznie. Jesteśmy akurat z Wiolą i z córką w Warszawie. Wiola za chwilę wraca. Młoda akurat jest tutaj ze mną w foteliku, a ja mam chwilę, aby opowiedzieć Wam o swoich planach, właściwie naszych planach na najbliższe 2 tygodnie. Otóż za mną stoi ten biały Superb, którego odebraliśmy przed chwilą i tym samochodem będziemy przez najbliższe 2 tygodnie podróżować w kierunkach na razie bliżej nieokreślone, to znaczy wiemy, dokąd jedziemy dzisiaj, ale później to się okaże. Jak ktoś śledzi Facebooka Zachar OFF, to wie, że niedawno pytaliśmy Was, gdzie można by było pojechać spontanicznie, bez rezerwacji nad morze i pewnie się tam wybierzemy. Jeszcze nie zarezerwowaliśmy <laughs> ostatecznie, zostawiamy to na ostatnią chwilę, ale na pewno myślę, że tam wpadniemy. Wpadniemy też gdzieś za granicę, pewnie za naszą południową granicę i przez 2 tygodnie będziemy kręcić tym samochodem sporo kilometrów. Ja będę zadowolony, siedząc z przodu, dlatego że mam tutaj pod maską bardzo mocny silnik, 220 koni, silnik benzynowy. Natomiast Wiola będzie siedziała z tyłu, pilnowała młodej i też będzie, myślę, zadowolona, bo tam z tyłu, jak to w Superbie, jest bardzo dużo miejsca. Z kolei zwróćcie uwagę, że to jest mocny silnik benzynowy na długie trasy wzięty. Zwykle się w takiej sytuacji raczej bierze diesla, ale ja stwierdziłem, że pójdę pod prąd i przetestuję, jak takim mocnym benzyniakiem jeździ się po autostradach i czy rzeczywiście warto tak aż się bić o diesla, bo może da się też mocną benzyną jeździć niezbyt drogo, nazwijmy to, jeśli chodzi o wydatki na benzynę. Także zapraszam do śledzenia naszego Facebooka, Instagrama i tam wszelkich innych mediów, w tym oczywiście ten kanał na YouTubie. Będziemy Wam o wszystkim opowiadać. Do zobaczenia.